Cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam w kolejnym odcinku na kanale, witam na odcinku z RoadCraft, to jest Boluś oczywiście.
Siemandero, witam serdecznie.
I właśnie tutaj Bolka wypuszczamy z lewety, wypra... O, mordo, gdzie się zapiąłeś?
O ten, jakbym chciał się u Grzecha wciągnąć na lawetę.
O, ramę. Totalnie. Dobra, dobra, zapraszam serdecznie. Jesteśmy na nowej mapce. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem jak się nazywa, ale widać to jakby jakaś pustynia była. Mamy naprawę drogi, yy, nie, naprawę drogi do betoniarni, betonowni i gdzieś tam musimy jechać, ale czekaj, my tędy... Czekaj, tam jest jakaś droga, tutaj można niby na skuśkę, ale nie wiem, czym tutaj jechał.
Czuję się nie jak w, pub- w P U B G.
No trochę ono, tak troszkę to wygląda. Dobra, możemy pojechać tutaj drogą, zobaczymy gdzie to, gdzie to w ogóle doprowadzi.
Chyba tak, pojedziemy, no.
O kurwa, nie to kliknąłem. Tutaj się zmieniało kamerę.
Tu jakieś wiadomo co mam przewieźć? Jakiś kontener, coś?
E, oczy strefę z obiektów na razie mamy.
Aha, no dobra, no to jedziemy podciągnąć.
E, I później będziemy budować drogę jakąś, więc zobaczymy. Nie no, jest coś pięknego, nie? Ja pierd... O, ty, tu są jakieś pojazdy, o kurwa.
O cholera, ale ładnie.
O cholera. Ale coś musimy... Chyba jeszcze nie możemy tego. Nie wiem, ja jadę tędy tutaj zobaczyć.
Jody, ja też. Tych punktów trzeba pod...
Niby tam, mam, tam mamy jakieś punkty właśnie, no.
O, ale mordo, ślady zrobiłeś, nie? Ja pierdolę, co to wygląda.
No. Boże, jak ta droga doprowadzi, człowieku.
O chłopie.
Łe.
I... I jak to wyzdrze, nie?
Nie wiem, trochę zmniejszono, chyba zmniejszyły się ustawienia, bo na wydajność dałem, bo Bolka kamerkę lagowało. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
A czyli miałeś to samo co ja w poprzednim odcinku.
Ale już jest, już jest chyba git, czekaj. Teraz tutaj. Zaraz powinniśmy dojechać do tego. Są różne punkty, dobra.
Ale ładnie idzie ta twoja ta laweta, ci powiem.
Masz napędy powłączane i tak dalej?
Tak, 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 tak. Ale ty masz tak wyryte drogę, nie, że się zawieszam.
Dobra. Przepraszam. Czekaj, tutaj coś mamy.
Ładnie, wciul.
O kur... I co? I co? Co, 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 co? Czekaj. Musimy to wyczyścić w ogóle, ale... Ty dobra, tam jest ten.
Jadę już do ciebie.
Ale tu jest dźwig, więc może tym dźwigiem to trzeba będzie zrobić. Bo tu jest tak na pier...
O, chłopie.
Teraz spróbuję do tych pojazdów dojechać. Ciekawe, czy można.
Mordo, szma, smażę kapcia, nie? Ciągnąć to. Czekaj.
Czekaj, bo tu jest ten dźwig, zaraz zobaczymy. Czy mogę się do niego przesiąść już?
O, ty masz tu, widzę, przeładować te rury, nie rury.
Jo, mogę już wsiąść. Mordo, są dwa.
Czekaj, auto.
Są dwa dźwigi jakby.
Pa!
Żuraw mobilny. Okej.
Ej, kurwa, kawałek pociągłem to auto.
Pokaż. A tak dopiąć nie mogę, ale czekaj, pojazd. Prząd gotwy, mocowanie.
Nie to.
Kurde, nie idzie.
Czekaj, to nie. Tu żurawia. Tryb mocowania.
Aaaa. To jeszcze trochę go wyciągnę stąd, bo tu musi wyczyścić ten żółty teren chyba, nie?
Tryb kamery. O kur... Okej, chyba i ono. Czekaj.
Musisz... Ale zajebisty dźwig, jakie keło wielkie ma.
Patera. Jak szczepić?
Pewnie masz tam na jedynkę, dwójkę coś.
Mocowania. A dobra, mogę na takie i takie. Przełącz kotwy. Dołącz ładunek. O kurwa.
O stary, jak to się zapięło fajnie.
Tak jak podnieść to nie mogę. Czekaj. Czy jakoś naciągnąć?
Dobra, chuz, ja się nie będę tym. Nie będę się męczył.
Czekaj, odłącz ładunek. Muszę to niżej złapać jakby. Za wysoko sobie wziąłem. Dobra, pokaż teraz. O kur... O!
Mordo, nie rozłożyłeś tych.
Już odkładam.
Łe! Aha, tu jakieś kable się wdupcyłem.
Ale to chyba nie dam rady tym tego podnieść, wiesz?
No to jadę tym może. Ty może rury wtedy przeniesiesz.
Ale dobra, poszło. Gdzie to dać? Myślałem, żeby tam na górę postawić, ale nie przyjadę przecież teraz.
No, generalnie to gdzieś to trzeba poza ten wywalić chyba.
Dalej. Dalej nie wyciągnę tego. Czekaj.
Dobra, ło, ty, to tym moim można.
No ty, ty masz tam dłuższe ramię. Dobra, na razie tutaj wezmę na bok. E, odłącz ładunek. Dobra. Tu jeszcze coś jest, dobra, dodaj mi to z tyłu. Czekaj, przełącz kotwy. Nie tak? E, tutaj kotwy rozłożymy sobie.
A góra dół jest.
I dalej tam to chcę zaczepić. Czemu? O, dobra, jest.
Dobra.
Że trzeba zrobić znowu inaczej. Kurwa, traktor mogę podnieść nawet.
No wszystko, w, w, ze wszystkim idzie wejść w interakcję.
Czekaj. O kur... Nie tak?
Mordo, patrz u mnie.
Dobra. Tak, bo ja traktor będę teraz podnosił tu. Teraz tak. Mógłbym to jeszcze w sumie odczepić. O, teraz podepnę sobie i dawaj teraz do góry.
Odłącz ładunek, no dobra.
Mordo pa. Normalnie.
Ale ciapuś. Ale jak cię miota, mordo, nie odpinaj, kurwa, nie...
O kurwa.
A drzwi mu się nawet otwieram, widziałeś to?
Komu?
No w traktorze jak rzuciłeś nim, to drzwi się otworzyły.
To nie, nie wziąłem.
Dobra, furgonetkę ten. Nie no, fizycznie.
Mordo, patrz co robię.
Dobrze, kolizje się nie bugują. Wy, wypierdol go stąd.
Normalnie.
Tutaj! Wypierdalaj.
Normalnie na dago.
No tu ogólnie trzeba poogarniać, bo...
Musimy
Ty, ale tu ciekawe, na górze masz jakieś takie, żebyśmy mogli chyba sprzedawać te rzeczy niektóre. Jak widzę, stal, drewno, rury i beton.
Gdzie na górze? Okej. Traktor zawaliłem, a się drzwi otwarły.
Dobra.
Dobra, zarobisty tam wysięgnik tym.
Mordo, burza piaskowa przyszła.
Właśnie, właśnie widzę, nic nie widzę, nic nie widać, nie? Opie.
Ole, to dowalone jest.
Dobra. Mordo, przejedziesz tam i te kontenery weźmiesz?
Mogę jechać, no. Ty! Czekaj. Ja nie zawalnę ciebie? Nie.
Nie, nie, nie. Tak, ja tu cofnę te rury wezmę.
A gdzie mam te kontenery wziąć?
Nie mam pojęcia.
Ale ja mam ten, ten jeden kontener, tak?
No i tam jest jeszcze takie jedno.
O Boże, tam jest ciul do wyczyszczenia.
No.
Aha. Ty, nic kurwa nie widzę, nie?
Dobra, ja spróbuję. Dawaj do tyłu. Ja spróbuję coś tutaj capnąć.
Oczy mi aż bolą.
No masakra jest. W środku pokaż. Da się to jakoś podciągnąć? Okej. Tryb mocowania żurawia. Funkcję żurawia. Długośliny. O.
Mm. O, tu wszystko idzie, mordo.
Dobra, jest. Git. Już dobrze, nic nie widać. Hm. Dobra. To zrobione jeszcze tutaj. To tutaj rury i kontenery zostały. Dobra, pokaż. Kawałek oczyścimy. A tam jeszcze coś jest do oczyszczenia chyba, albo nie wiem.
Chłopie, tu jest tyle rzeczy, że nie pytaj nawet.
Dobra.
Czemu to mi to chce łapać? A jak da się zmienić inny ten? Na inny tryb?
Dobra, odczepiłem sobie. To masz przy, przyłączanie. Prawym albo lewym przyciskiem myszki.
Dobra.
Długośliny można sterować jakby.
Czekaj.
Jakby to każdy kontener można.
No ja właśnie nie mogę przełączyć się na jeden taki kontenerek, kuźwa.
Czy mi teraz tego też nie chce jakiś... O, dobra, jest.
Pierdolnę mu.
Yy... Okej.
Dobra, no ciul. Aha, tu są to... Ja pierdzielę. Te małe rzeczy to samochodem się poprzepycha, nie?
Okay. Dobra, skraca się lina, dobra, git. Tam, że nie idzie, ale dobra, poszło teraz. Dobra. Yy...
Dobra, jest.
A, dobra, coś takiego. Włącz klotwy, dobra, dawaj klotwy.
Przełącz. Ej, teraz nie mogę... Czemu nie mogę rzeczy łapać? Tryb dołączania ładunku. On na czerwono te.
Bo tam masz... Tam masz albo tak, albo tak można łapać, wiesz?
W sensie jak? Tak albo tak.
Na jedną linę albo na cztery.
Przełącz tryb mocowania. O kurwa, faktycznie.
Dobra, stój.
A jak zmienić obiekt? Zmień cel, dobra, jest siódemka. Mnie już chuj mnie strzela powoli, bo nie mogłem przełączyć.
Nie dziwię się, u mnie to samo jest. Dobra, tutaj w dół teraz.
O, jest tych kombinacji, ci powiem rzeczy, nie?
No jest tyle kombinacji, że to niepojęte jest naprawdę. Dobra, do góry i teraz tak, bym chciał linę skrócić. Dobra, jest. Teraz na boczek to.
Dobra, wdupcyłem chłopie kontenerek jak ta lala, nie?
Dobra, jedno oczyszczone jest. Złóż żuraw. Jadymy. To jedno jest git. Tutaj widzę, coś jeszcze masz.
Przełącz cel, siedem.
Uj. Dobrze, przez beczkę przejadę. Spoko, to tutaj coś jeszcze jest.
A dobra, jak już, już powoli, powoli.
O kurwa, o. Mordo, tutaj co ja leżę.
Co leży? Aha.
Silos jakiś pierdyknął chyba.
Aha.
Teraz próbuję się tu rozłożyć, zobaczymy.
Nie ma miękkiej gry, nie?
Dobra, dawaj mi to. Pokaż, ja w ogóle to dam radę machnąć jakkolwiek. Podłącz.
Normalnie. Bardzo postawiłem silos.
Czekaj. No solec zjedź mi z nim.
O kurwa, dwadzieścia pięć ton prawdopodobnie pojemności ma. Dobra, pasowałoby jeszcze to podciągnąć. R. O. No i gra.
Dobra, jest.
To jedno jest.
O, chłopok.
Pokaż to drugie teraz.
No dobra, tu mam git. Tu muszę wypchnąć. Chcesz tym sobie ten, mordo? Ja sobie bym powypychał te małe rzeczy autem wtedy.
Ja bardzo, bo na razie ciągnę tego harpagana, ale dobra, możesz dać. Jak ja tu odczepię. Teraz możemy się przesiąść. Bo tak, bo tu tylko to trzeba. Tutaj samochód i jakieś rury jeszcze są. Ogarnę. Dobra, ja przesiadam się. Dobra, je, jestem.
Ua, ty. A, ten kontener, tego jego nie trzeba stąd wypierdolić. Do tego konteneru można było wrzucić te...
No ja można było, no.
Yy, wszystkie beczki, nie?
I kontener na samochód normalnie później jest. O kurwa. Chodziłem gdzieś.
E, to jest zajebiste, nie? Autem co mogę beczki powyciągać.
Dobra. Pokaż to teraz.
Kurde, jakaś żwirownia, coś tam tego.
O, tu hydraulika słaba jest w tym. <laughs> Tamtym szybciej.
Jo? No ale jest mniejszy, nie? A ten ile może pociągnąć.
Dobra, pokaż. Ops.
Ale tu nie ma rozwalania się chyba maszyn, bo się wjebałem na pełnej.
Co tu jest w ogóle? Długość liny. Wróć ładunek, się... Dobra. Jak pierdykło na mnie to, to po mnie od razu. Dobra, teraz w dół.
Dobra, mam kolejne. I dam, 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 jeszcze dalej mi się dalej.
Dobra.
Fajny silosek.
Ten jak jeździ z tym. Dobra, tutaj.
No bo te małe to się kręcą jak smród po gaciach.
Dobra, to jeszcze ta rura.
Ja spróbuję auto przeciągnąć.
Samochód. Dobra.
Mm.
Teraz tak, wrócimy rurę.
Dawaj, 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 Mietek.
Ale jedzie tam.
Ej, idzie ty. Idzie, reduktor, trójka, ogień, idzie.
Idzie.
O, chłopie trzeszczy, nie?
Dobra.
O, chyba zniknęły żółte pola. Czyli znaczy, że oczyszczony teren.
Ale rura pierdyknęła.
Dziękuję.
Hmm. A, czyli tu jest dwa etapy są.
Tak, no.
Yy, wyczyszczenie i drugi to budowa drogi. Którą ty masz minutę?
piętnastą?
To to jeszcze trzeba jechać i pozwidzać, a zobaczyć. Bo nie wiem, chyba że całą tą zrobimy jedną mapę u jednego, a drugą u drugiego. Właśnie nie wiem, kurde.
Nie wiem właśnie.
Takie po dwadzieścia parę minut znowu można zrobić odcinki.
Tak, co tu jest? No. Nie, bo tu jest cele, naprawa drogi do betoniarni.
O ja
Budowa drogi.
chłopie, ile, ile tu jest obiektów, w których pokazuje mi, że mogę się z nimi złączyć, to jest niepojęte, nie? Co nie są statiki same.
No to akurat... Jezus.
Czekaj.
Wiatr ucieka gdzieś.
Gdzie my? Gdzie my jesteśmy? O ja pierdzielę, to jest...
Czekaj, tutaj jest mapa.
Co tu jest? Piaskownia? Aha, dobra, baza, baza na pustyni, piaskownia.
Zakład płyt betonowych. Oddalić muszę.
Aha, czyli on tutaj był.
Piaskownia.
Napraw drogę do betoniarni. Mm. Ole, idzie to auto, nie? On po krzaka? Aha. Jak ono krzak zniszczyło.
No nie wiem, robimy tam drogę, czy co? Co to ma?
Właśnie nie wiem. No, trzeba dojechać, zobaczyć, gdzie tam jest roboty.
Jest wyrównanie, położenie asfaltu chyba. I ubicie chyba i to tyle.
No, ale to też jest kawałek na pewno tej drogi. Czekaj, zapierniczam.
Pewno jest kamień na drodze. Wniosek o budowę drogi. Co?
Ole, to zapierdala.
Nie, co to jest? A, okej.
Ty.
Czy prędce możliwe ręczne jazda, wybudowanie, przemieszczenie asfaltu.
Aha, ja przyjechałem tu od drugiej strony. A ty już tu jesteś, dobra. O kurwa, to jest fajna robota ju. U, aha, jak to mordo wpadło.
Nie wiem, piasku.
A ciekawy jestem, jak to jest z mapami w ogóle, żeby to poodkrywać.
Tryb niszczenia asfaltu.
Jaka ona jest tak naprawdę duża.
Nie piasku, nie mam pojęcia. No to blokowane coś będzie, nie? <clears throat>
Myślisz, że ten? A przecież pamiętasz, ile na koniec mieliśmy maszyn?
Czekaj. Nie, to chyba trzeba roz... Chociaż? Nie, to trzeba rozsypać mordo chyba tamto, bo kolejne takie porobiłem.
No ja też jak jechałem.
A zobacz co teraz, co ja zrobiłem. Tu dopiero jest kolejna, hopie.
O kurwa. To ty, no jak to taki piasek jest? To po, no, ty, to po piach trzeba mordo normalnie jechać do piaskownicy.
Nie, tutaj stoi na razie, <laughs> to piaskownicy.
No tak to się nazywa.
A na razie tutaj jest. Uff. Bo zakopałem się, wyjechać nie mogę, dobra.
Ja, dobra, piaskownia.
No to chwilę jeszcze tu możemy porobić i później resztę u ciebie najwyżej.
Ale ciekawe ty, ale ciekawe, wiesz co się zastanawiam, skąd mamy piasek brać? Czy tu z tej maszyny, co tu stoi? Za blisko trochę.
Okej.
Ale jak ładnie się wpasował. Ja.
O kurwa. Może...
Ole, wpada, nie tam.
Bo otwartą skrzynię mordo zrobiłem przypadek.
Ty, trzeba znaleźć...
Można klawiszami?
Teraz weź ty, podjedź tu pod ten.
Jo, dobra.
Podjedź tu pod tą maszynę. Jestem ciekawy, czy pod nią będziesz mógł się napełniać.
A że tutaj, pod tą.
Złapać... No pod tą, bo tak się zastanawiam, skąd my ten, a ten piach trzeba wziąć.
Ech, urwiesz mi koło.
Tutaj!
No ale...
Co? Nie, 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 z tamtej strony cofnij. Tu, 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 tu.
Wiem, wiem, wiem. A tak patrzę, że nie wiem, dziwnie. Wydaje, że trzeba tam jeździć.
Zobacz, czy ci na wyskoczy R albo coś.
No to jest za nisko moim zdaniem.
Dobra, to trzeba patrzeć, skąd można to wziąć.
Wypierniczyłem coś. Czekaj, mapa. Się zdaje, że trzeba... Czy tam coś jeszcze jest? Co to jest? A dobra, to mój samochód, dziękuję.
Baza, my stąd ruszali, ruszaliśmy. Czekaj, silosy.
Piaskownia.
O, mi się wydaje, że tu trzeba jechać i odblokować coś.
Ta. Ładowanie piasku w określonym, w określonym zasięgu. Czekaj.
No weź popatrz właśnie, bo ja też tak podjechałem wtedy fakt, że no jest to za niskie, nie?
Odzyskiwanie. Rozpocząć do wysypywania piasku do do aby kamieniołomie, aby we wsiedroku.
Ja wjadę na górę.
Kamień...
Kamieniołom.
Kamieniołom?
No tutaj, mordo, jest, są dziury. Ej, tam coś jest, a to może być baza, to nie. Trzeba byłoby jechać szukać, mi się wydaje. Tam na górze są jakieś budynki jeszcze.
Tam jest w dół coś w ogóle jeszcze.
Albo ty, a tam jakbyś jechał na wprost siebie, tam też można gdzieś zajechać.
Jest ta piaskownia, ale...
Jedź tam. Jedź na wprost, bo ja, ja jadę tam z tobą, posprawdzamy.
Dobra. Jadymy.
Bo... A ciekawe skąd brać asfalt? Masę bitumiczną, czy jak to się tam kurwa zwie.
A są elektrownia. Tutaj to jest ten, co ruszaliśmy, warsztat.
Aha, ty.
Jest elektrownia. No nie wiem.
Tu jest, tu jest cała baza, ja jadę tu zjechać w dół.
By tutaj powinno się dać, ale ciul wiedzie. Czekaj, wywrotki, że... Załadun strefy załadunku w kamieniołomie.
Aha, tu jest koniec mapy już.
Użyj mapy. Czekaj, jadę tutaj.
Nie mamy odkryte. No nie mamy odkryte kamieniołomu. Tu na dół się nie da zjechać już, nie? Jak coś.
Czekaj, jadę ja tutaj. To.
Kamieniołom. No kamieniołom sama nazwa sobie brzmi, że on powinien być jak tam, co te maszyny stoją do asfaltu, nie? Robienia. Do drogi.
No dobra, czer na czerwono jest. I.
To... To tam pokazuje, nie?
Czekaj dalej. W tą stronę nie można.
Tam bym jechał, tam dla mnie wygląda jak kamieniołom by był.
Dziwne. Powinno się tam dać, moim zdaniem. Dobra, okej.
Nie wiem, jadę tu.
Poczekaj. Tutaj w dół to nie ma chyba sensu.
A tam właśnie ty jedziesz, tam są jakieś budynki. Tam się da pojechać?
Chyba nie bardzo. No zobaczę. Nie będzie czerwono i dobra, jest czerwona linia, więc się nie da tutaj, dobra.
Bo generalnie no, to może być, że tylko ta maszyna będzie gdzieś stała, nie?
Wydaje, że trzeba stamtąd jakoś wziąć.
No ale nie mamy ładowarki, żeby było wsypać, bo można by było do tej maszyny może wsypać i wtedy by to coś dało. Mógł wiedzieć, jak to jest ten schemat zrobiony.
Ale czym to wsypać, jak tam jest, ale spych.
Ale ja jadę, wiesz co, ja jadę jeszcze tam, jak my byliśmy te rury czyścić. No właśnie ty. A co to jest to, co my rury czyściliśmy? Co tu tu jest? Płyt betonowych i co tu jest za firma?
A to dobre pytanie.
Oil fuel, czyli tu paliwa mają, wszystko. Tu mają co?
Dobra.
Tu, tu mają nic.
Tu mają nic, no i pozdro. Dobra, pokaż. Jeszcze raz podjadę tutaj i zobaczymy.
Tu można, mordo, dalej jechać póki co, nie? Nie mam nic czerwonego, więc jadę tu dalej.
To na razie odkrywaj tam.
Dobra. Znowu burza piaskowa idzie.
A. Mordo.
Hmm.
To się z nieba sypie, kurwa, piach.
W sensie?
No, wyskoczyło, teraz zauważyłem G, wypełnij piaskiem.
A, no, czyli to przy tej maszynie jest.
Nie, mordo, po prostu przejeżdżałem tutaj i mam cały czas to świeci.
Aha. Pozdro sześćset. A jakąś drogę znalazłem.
No i pozdro.
Być może, mordo, widzimy się ostatni raz.
Dziękuję. Robota czeka.
Nie wiem, czy... Ja nie wiem, czy wrócę. No już jadę tu, ty, tyle jak już przejechałem, to jadę odkryć, bo może nam coś będzie potrzebne.
Dobra, no.
Mordo, mam też tą maszynę tu.
Mordo, wyjebałem się na bok.
I... Dobra. Dobra. Jest kamieniołom, znalazłem, nie? O, chłopok.
A to można po prostu sobie sypać piaskiem. Ale jest burza piaskowa znowu, nie?
No można, ale tu stoi... Tu stary stoi tak wielki kurwa do ładowania piachu. Jeżeli tym będzie można jeździć, to nic nie widzę, nie?
To samo.
Ja wpadnę tu w dziurę jakąś chyba.
A. Kurwa, myślałem, że puste już.
Kurde, ja bym chciał zjechać tam. Pokaż mapę. Widzisz, gdzie ja jestem?
Okej, zaraz zobaczę.
Pokazuję nawet, piaskownia.
Tylko nie wiem, jak tam dojechać. Poprzez zakład płyt betonowych?
I pokaż.
No tak by wychodziło.
O, tutaj.
Zobacz co widzisz? Odblokowałem.
Yy, no jest, no.
No i tam chłopie stoją takie sprzęciory, tylko nie, mam, nie wiem jak dojechać tu, nie? Bo ja mam taką burzę piaskową, że tu kurwa jest tylko dziura wielka. Muszę jechać na zakład płyt betonowych.
Ciekawe, czy w ogóle tam jest, no właśnie.
Jadę na zakład płyt betonowych i tamtędy przejadę jakoś.
Może tamtędy jest droga, no.
Mm.
Okej. Ops.
Bo tam stoją chyba jakieś maszyny jeszcze, wiesz? Może by coś tam się jeszcze przydało. Choć raczej jak one przy misji są tu tak zrobione, to raczej chyba nie trzeba.
Nie, szczerze, tutaj można piasek sypać, więc.
Szkoda, bo jakbyś, no ale jakbyś chciał realnie pojechać, to można tam jeździć. Uła. Uła. Dobra, mam drogę. Mam drogę. Na sto procent to będzie to.
I tak trzeba oczyścić jeszcze teren, bo tu kamienie są jakieś, kurwa.
O, to to się będzie... Ja się jeszcze, wiesz, zastanawiam, skąd będziemy brali ten, do tej maszyny, żeby ją zasypać, ale pewnie też tą ciężarówką będziemy tym siodłem wozić.
Albo po prostu tak jak tutaj. Czyli zapełnij i tyle.
Z nieba? Może być, że w demówce mają to tak zrobione, nie?
Może być, no.
Pewnie to będzie później tak, że to będzie kosztowało znów ileś tam pieniędzy i nie będziesz musiał, wiesz, jeździć, bo jakbyś jeździł, to byś miał taniej, nie? Powiedzmy.
Pewnie tak, no.
Jo pierdyla, co tu jest? Proszę powiedz, że tym będzie można sterować, nie?
Opa, dople.
Chuja, to nie będzie do sterowania, nie? Mm. Czekaj, skanowanie terenu. Dobra.
Dobra.
Da się tutaj coś wziąć? E, e, żadna z maszyn nie jest do...
Hmm.
do wzięcia niestety.
Łożysz, kur...
Szkoda, ale... Czekaj, ty robisz drogę tutaj. Aha, czyli jakby chciał po piach jeździć, to można jechać właśnie tutaj. Całym tym tyłem.
Poziom drogi podniosłem, dziękuję.
No spoko, dobra.
Ale tak zaraz kończymy. Będziemy u ciebie tutaj robić drogę dalej. Wysypię chociaż ten piach.
Jest tu git.
O, dobra, sypie się piasek, dobra.
Oczyść strefę, oczyść strefę. I siemano. Wow, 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 wow. Choć powiem, że po tym piachu momentami jak wpadniesz, to ledwo idzie auto, nie?
Dobra.
To trzeba wysypać? Czekaj, spróbuję jeszcze jedną wywrotkę tutaj dać.
Wydaje mi się, że raczej ten piach trzeba będzie po całości wysypać, nie? Tak czy siak.
Dobra. Ja mam wysypane.
Łe. No, no ja, ja wyjechałem ze żwirowni, więc no nie ma żadnej tam maszyny, niestety to są tylko statyczne, nie?
Rozgarłem teraz.
Szkoda, bo jest tak ogromny, nie wiem jak to nazwać, ładowarka taka stara do piachu, nie?
No.
Co na liny i tak jakby, wiesz, tako wiel, wielkie koryto.
A, no wiem, no.
No, no to takie coś tam stoi.
Jezus, parę coś piknęło. Dobra. To myślę, że w tym odcineczku to będzie na tyle. Na kolejny zapraszam do Bolusia. Będziemy robić drogę, zobaczymy jak nam pójdzie, daj Boże, żeby no prosta była. O, tutaj.
Wątpię.
Zobaczymy, co wyjdzie w ogóle, bo tak nasypałem piachu, że będziemy przegarnywać za dwadzieścia minut prawdopodobnie, ale to nie szkodzi. Więc jak się podobało, łapeczki do góry, wpadajcie do kolejny, na kolejny do Bolusia, do następnego, na razie trzymajcie się, cześć!
Siemano.